Hej, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's Sister Location. Jedziemy dalej z challenge'ami, zobaczymy, czy zrobimy dzisiaj... Jakie easy, very hard, pani. Zobaczymy, czy zrobimy dzisiaj dwa czy jeden, bo dwa ostatnie nam zostały przed Golden Freddy Challenge, który będzie pewnie w późniejszym czasie. Chyba że, kto wie, zobaczymy, jak szybko go przejdę. Em, dobra, so... Bottom shelf. Bottom shelf teraz przechodzimy. Yy, zanali- przeanalizujmy sobie sytuację tak jak poprzednio. Mamy B D Baba, czyli będzie środkowy vent. Yy, dwa elektrobaby na kamerach, Minirina rozkręcanie powietrza, czyli dużo kamery i, i Minirina, która nam przeszkadza, i Lolbit. Czyli głównie nie musimy się martwić o dwoje drzwi z boku, więc to jest zawsze coś dobrego. Jedziemy very hard, powinno być... Powinno być łatwo. Powiem to, powinno być łatwo. Zobaczymy, jak będzie. Pamiętajmy, że Elektrobab zaczyna z lewej strony zazwyczaj. Chyba. Zobaczymy, potwierdzimy tę teorię zaraz, możliwe. Yy, I musimy uważać, że on jest raz po jednej i raz po drugiej stronie.
I'm going to find a way inside.
Szukaj, szukaj drogi do środka, maluszku. Okej. Tak, to prawda. Oh shit. Teraz będzie moc po drugiej stronie. Lada chwila zaatakują. Oni jak już atakują, to się nie, nie chrzanią z tym. Alright. Cześć, Mordko. Co tam u ciebie? <laughs> O, przyprowadziłaś koleżankę. Cześć.
Play hide and seek.
Kurczę, myślałem, że dalej jest jakiś błąd, a tu... A, lolbit, nie widziałem.
I'm going to find a way inside.
Nie, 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 nie będzie źle chyba z tym challenge'em, nie jest jakiś ciężki. Dolls Attack był cięższy.
Play hide and seek.
Gdzie on jest?
I'm going to find a way inside.
Teraz jest przy drzwiach. Ej, to on się robi tryki jakiś. Czemu? Zazwyczaj jak był jeden ten taki boink w szybach wentylacyjnych, to on był już przy samym wejściu. A, lolbit, spierdzielaj. Ale mało. Ej, ale mało. Spokojnie. <laughs> Kurczę, aż mi się stare dobre czasy przypominają, jak przechodziłem challenge z FNAFa dwójki. Jesus, jak ja to uwielbiałem.
Nie wiem, takie, mam taką, takie nostalgiczne odczucie do tego wszystkiego.
A way inside.
Nostalgia zawsze spoko. Zależy jaka, ale... No nie, nostalgia zawsze spoko, bo nostalgia to jest to pozytywne odczucie czegoś, co było kiedyś. Pong! Zobaczymy, jak będzie godzinowo. O której godzinie będzie trzecia A M. A, przy jakiej ilości mocy będzie trzecia A M?
I'm going to find a way inside.
O nie, z drugiej strony! Wait, trzecia, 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 trzecia. Trzecia przy pięćdziesięciu trzech procentach jest... Uuu, cool! Uuu, cool? Co ja w ogóle robię ze swoim życiem? Czemu ja to sprawdzam? Przyzwyczajenie do... do... do lisiastej. Demo, zostawcie mi mój power! Moje baterie! Wiecie, że ja nie wyciszyłem telefonu przy, po, po ostatnim odcinku, bo jestem łajzą? On ma jeden procent baterii! Jesus, czyli co, wychodzi na to, że się bronię przed animatronami, podłączam telefon do ładowania? Nie, podłączę go, bo mi się włączy iTunes. Fuck.
Find a way inside.
On jest jeszcze daleko. Shit! On sobie robi ze mnie jaja. Pong! Zmarnowałem sporo energii, bo się rozproszyłem telefonem. Nieważne, telefon jest mało istotny. Dobra, wolałem sprawdzić, czy to na pewno on tym razem. Nie miałem pewności. Nie, myślę, że będzie spoko, ale mimo wszystko muszę się przyzwyczajać na najcięższe tryby. To nie jest takie, no, hop siup. Pong! Dobrze.
I'm going to find a way inside.
Czemu to nie zadziałało dwa razy jak klikałem?
Play hide and seek.
To ma problemy z rejestrowaniem przyciskania klawiszy, jak za szybko je naciskam razem.
I'm going to find a way inside.
Czas na piątą, come on. Te... Nie powiecie, że nie. Czas na piątą, już ta czwarta trochę tutaj była. Piąta, come on! Jest piąta przy trzydziestu procentach. Z palcem w dupie.
I'm going to find a way inside.
I'm going to find a way inside.
Spoko, szukajcie sobie drogi do środka. Nie znajdziesz jej! Not today! Nie macie już ze mną szans, sorry. Not at this point.
I don't want to play hide and seek. I'm going to find a way inside.
O, come on, oszustwo już nie przeciągaj. Wbijaj w szósteczko. Oxygen to tam chrzanić. Pong!
I'm gonna get inside!
A, nie dostaniecie się do środka tak łatwo. Bo kurczę, zostały nam dwa challenge. Czy to oznacza, że teraz zobaczymy jeszcze jakieś dwie cutscenki, czy już nie za bardzo? Bo widzieliśmy tą taką finalną, tą taką... Nie, nie zobaczymy cutscenki. Więc zostało nam Cupcake Challenge do Golden Freddy. Jedziemy od razu! Mamy wszystko bez tych wnerwiających typów, więc to jest zawsze dobra wieść. Mamy wszystkich na dziesiątce. To nie jest jakoś bardzo złe, bo mieliśmy już tam niektórych na dwudziestce. Eee, tak. Zaraz, gdzie tu był Fox na dwudziestce? Tutaj, Girls Night. Tak, to, to było przerąbane trochę. Cupcake Challenge nie powinien być taki zły. Okej, czyli nie mamy Yendo, nie mamy y, Miniriny. Mamy Elektrobaby. Dobra, poradzimy sobie. Let's get right into the game. Nie news, game. Hello, hello. Yep, I'm ready as hell. Częściej sprawdzać lisiastą. O nie, on jest z drugiej strony! O nie, Freddy może kolidować z elektrobabami? Czy Freddy może kolidować z elektrobabami? Bo to mnie martwi. Dobra, ogarniam jakoś. Czyli tam, gdzie jest elektrobab, nie może być Freddy? Czy tak to działa? O nie, lisiasty! Nie! Fucking! Fuck! To! Dobra, tu trzeba się skupić, bo jest dużo rzeczy, na które trzeba uważać. Oh my fucking god. Muszę wyczaić, jak działają elektrobaby z Funtime Freddym.
O nie. Czemu to nie działa, jak klikam? Jesus.
Ready for a surprise? Bon Bon, go get him! Hey, Bon Bon, go get him!
Łow! Się robi ciężko. Jeżeli Freddy jest po drugiej stronie, to Electrobab jest po, po stronie przeciwnej. Dobra, rozumiem.
Get ready for a surprise!
Na styk, dobrze? Ojej, tu się robi ciężko. Tu już zaczyna być naprawdę poważnie. Funtime Freddy przebiegł na prawo. Robi się poważnie. Zrobiło się bardzo poważnie. Jest słabo.
Bon Bon, let's not keep our friend waiting!
O nie, on jest po tej stronie! Oh shit.
Ready or not, here I come!
<laughs> Foxy.
Hey, Bon Bon, go get him!
Dobra, to jest do ogarnięcia. Ile tu skupienia w to idzie.
Get ready for a surprise!
Przecież, aha, Freddy przebiegł i mi zepsuł... Fuck. Freddy go wygania stamtąd. Był po prawej, chciałem mu energię strzelić tym piorunem, ale nie, bo on sobie uciekł. Skubany. Nie mam szans. Nie zamykaj drzwi, kurwa. Fuck. Może mam jeszcze szansę. Pogubiłem się dwadzieścia razy, ale może mam jeszcze szansę to przetrwać. Spróbujmy.
Go get him!
Off. Oj!
Dobra, to było, to było dobre. To było dobre pod tym względem, że nie straciliśmy dużo energii na losowe rzeczy osobno, tylko przyszło kilka rzeczy naraz. Och, urodzinowy chłopiec. Słabo trochę. Trochę słabo. Szanse są, ale jakie?
Hey, Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting.
A, Foxy! Jesus.
Ready for a surprise?
Piąta, proszę, piąta, bo z piętnastoma procentami to będzie bardzo ciężko. Piąta!
Bon Bon, go get him!
Mogę tego nie przejść. To może być... To może być... A,
Bon Bon, go get him!
A nie, Ballora.
Go get him!
Shit.
Knock, knock, anybody home? Bon Bon, go get him!
Szlag. Szósta, proszę. Six A M! Six! Six A M! Come on! Do it, bitch! Oh, fuck you! Gadanie mi nie służy.
Get ready for a surprise!
A, fuck, otworzyłem Ballorza, nie... A, a, god fucking damn it, kurwa mać! Idzie równo z Ballorą, świetnie. A, nie było nic takiego. A, odchodziła już, uciekała! Czego kurwa, co? Najgorszy jest moment niepewności, czy on jest po prawej, czy po lewej stronie. To jest najgorsze, to zabija. Okej, to zabija.
Bon Fun. Go get him! What a party pooper!
Ha! pięć procent mi zostało! Dobrze. E, czyli co? To był, zakładam, przedostatni challenge. Cutscenki nie będzie, z tego co wiem, tradycyjnie teraz. To był przedostatni challenge, został mi ostatni Golden Freddy Mode. Ludzie! Ja lecę teraz zrobić live streama z tego. Z waszej perspektywy to pewnie już jest dawno, więc mam nadzieję, że jutro zobaczymy się w kolejnym filmie. Jeżeli nie, będzie nieco później, bo może mi to trochę zająć. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.